Chcę Wam się czymś pochwalić. Mianowicie, e, zaczęłam jakiś czas temu stosować kolagen rybi. I cały czas myślałam, że kolagen raczej nie jest jeszcze dla mnie, że jestem na to za młoda. E, tak, przez chwilę zapomniałam, ile ma, mam lat i żyłam w takim przeświadczeniu, że kolagen się stosuje, będąc trochę starszym. E, ale nie, tak nie jest. Można stosować w jakimkolwiek się wieku jest. Never mind, nie do tego zmierzam. Stosuję e, regularnie od miesiąca kolagen i to tak, że piję codziennie taką saszetkę rozpuszczalną w wodzie. I chcę Wam powiedzieć tak. Tydzień temu nie było widać jeszcze odrostu na mojej głowie. And look at this. Zaczęły mi rosnąć włosy w końcu po tych, po tych wszystkich przygodach z nim związanych. Moje paznokcie są takie, że jak uderzę o coś, to się nie łamią. W końcu moja cera zaczęła jakaś być taka gładsza, buzia jakaś taka promienna. I jestem po prostu taka szczęśliwa, bo miałam strasznie duży problem z moimi włosami. Były przesuszone, nie chciały rosnąć, kruszyły się, a ja teraz widzę po prostu, jak one rosną i to mega szybko, bo naprawdę... I mega się jaram, bo przez pierwsze tygodnie czy tam dni stosowania tego kolagenu to nawet nie myślałam o tym, że będzie widać jakieś efekty tak szybko, a tutaj naprawdę po miesiącu stosowania dopiero teraz to widzę. Więc jestem mega, mega happy, bo też widać to po cerze, po wszystkim. Jedyny minus tego jest taki, że dowiedziałam się ostatnio, że ten kolagen e, ma przeciwwskazania i nie wolno go stosować, jak ktoś ma problemy z kolką nerkową na przykład. Wiecie, kto o mały włos nie pojechał na twoje pięć minut, bo miał kolkę nerkową? Ja! Ale na szczęście pojechałam i e, dzisiaj tutaj jestem. I jestem za to niesamowicie wdzięczna, bo wygrałam w ogóle to twoje pięć minut.